Nagrywasz? Oczywiście, nagrywa się. No to co, robimy w końcu ten pomysł, na który liczył cały YouTube. Jaki? Nie widziałeś komentarzy? Wszyscy piszą, sprękujcie dredziarza, że lecimy do Stanów Zjednoczonych. USA, Drydziarz, Ameryczka, Szkaska! Wszyscy na to liczą, To będzie tak? fajny pomysł, ale ty chciałbyś to zrobić w ogóle. Stary, jest jeden mały problem. To jest chyba Wiza w Stanach, nie? Nie, nie ma wizy, co to? O czym ty gadasz? Nie masz wizy? Nie no, stary, przejeżdżam tu zniósł. Normalnie może do trzech miesięcy wyjechać bez żadnej wizy. No to no, ułatwia nam sprawę to w takim razie, to nawet bardzo. Tylko jak mówić drejderzowi, że mam bilety do Stanów, to by musiała być jakaś mega okazja, bo inaczej on tego nie łyknie. Last minute? Nie, nie, to będzie słabe. La, la, ale ty, last minute bilety? Ty masz dużo znajomych, nie? No, Weź jakiś znajomy do ciebie dzwonił, taki buraty, który nam przykład miał jechać, nie wiem, ze znajomymi, ale coś mi wypadło. I nie mogą wyjechać. Na przykład, że dostali kwarantanny. O! To jest dobre, no? Że mają kwarantannę? Tak, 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 i za darmo oddaję, za darmo oddaję bilety. No dobra, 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 zróbmy to. W sensie wiesz o tym, że to jest jego marzenie. Stary, on będzie wściekły, ale no cóż. Ale film, to film to film. Bardzo, bardzo szybko, żeby to było w popłochu, że mamy chwilę, bo zaraz jest odlot, że na przykład o 20 godzinie mamy odlot, pakujemy Wszyscy się... Wszyscy się pakujemy, lecimy, biegniemy do auta. No tak, no dobra, to trzeba będzie wdrożyć resztę składów w ten, ten prank, no i on nas zabije dzisiaj, ja wiem o tym, że on nas zabije, Trzeba nawet. będzie uciekać, nie? Czego się nie robi dla was, jeżeli jesteś tam na, na kanale, taki sam czerwony jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, a mi nie pozostaje nic innego, jak poinformować resztę składu i zacząć naszego pranka, zapraszam do oglądania. Myślisz, że w Stanach też jest tak zimno jak tutaj? Stary, nie ja wiem, nigdy nie byłem w Stanach, ale tam podobno jest ciepły klimat. Minus 15, minus 20, a ile to jest stopni? Nie, z minus 40. O! O Jezus, Słuchajcie, co bardzo. Słuchajcie, mam startu. Czy chcecie mi pomóc dzisiaj? Czym? Gdzie zdradziasz? Na górze. I co tam robi? Zdradziasz. a z co on może robić? To dobrze. Słuchajcie, pomożecie mi dzisiaj? Czy? Czym? Strankowanie do Lidziasa. Że? Że do Stanów. <laughs> Znaczy, nie może być prawda, że lecimy, a zaczniemy chociaż... No właśnie, do Los Angeles, czy wiecie jest, ile skupajmy? Wiecie ile kosztują bilety do Stanów? Wiecie ile kosztują bilety do Stanów? A wiesz ile masz pieniędzy na koncie bankowym? Ale, no dobra, no, tak w szczerze, sensie, jakbym miał wam wszystkim postawić lot do Stanów, to jest zbankrutował. No może, dobra, nie jest bo bym, nawet bym nie stracił jednej... Przedniej. E, e, kasy, ale i tak nie warto. Ale ja nie mówię, że masz komuś starać, tylko mi. Aha, a to jaki jest sens? To, że ja sobie pojadę, tak, ty możesz sobie pojechać, Kogoś jeszcze zabierzemy, Puszek jak pojedzie, a oni mogą się zostać. Dobrze, e, pomożecie mi go sprękować? No, ale on się poparczy na końcu, wiesz o tym, jak się dowiesz, że to jest Frank. On się no, Na razie więcej Wam nie mówię, e, po prostu. A co jest więcej do powiedzenia? Nic. O, ho, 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 ja jaszczurka, możemy na słówko? Oj, to jest stary. Stary, Ale śmierdził Cię w pokoju. bo jest zimno. A czemu masz tu z Nie włosy? na no jest 23 stopnie Bo chyba u ciebie pokój No u mnie w pokoju jest 24 e, Dobra, w każdym razie prankujemy e, Dreddziusa, że lecimy do Stanów No i co? I lecimy, tak? Nie, nie lecimy do Stanów Prankujemy go Prankujemy go, że lecimy do Stanów e, um, Udam, że kupujemy bilety, że facet e, sprzedaje nam bilety po okazyjnej cenie, bo nie może polecieć do Stanów ze względu na covida Że covid covida i nie może wraz e, Ale z... Ale z samolotem wiesz jak się fajnie startujesz. <laughs> A Ale ty nie rozumiesz? Nie lecimy do Stanów <laughs> No ja rozumiem, polecimy tego, tak nie, prankujemy go, że lecimy do Stanów. To ja nie mam za polecimy do Tokio po prostu. Lekko Tokio? Na drifty, Tokio drift będzie. Nie do Stanów, udajemy, że lecimy do Stanów, bo to jest no do, do Tokio I powiemy, że lecimy do Stanów i będzie prank. Jeszcze raz, jeszcze raz posłuchaj mnie teraz uważnie. Udajemy, że lecimy do Stanów, tylko po to, żeby dredziarz myślał, że lecimy do Stanów, żeby go sprankować i zliczyć jego marzenie. Rozumiesz? No dobra, ale to czyli w końcu gdzie lecimy. Tego ty nie rozumiesz, to cholery! Wytłumaczyłem ci, że zostawiamy go na lotnisku, rozumiesz? I wtedy informujemy go, że nie ma żadnych biletów i prank! Prank, licefak, i prank! Czego ty nie rozumiesz? No ja rozumiem, było mówić od razu. Ty nic źle tłumaczysz. A to jedziemy na lotnisko, no dobra, wszyscy są poinformowani, teraz trzeba jakoś inteligentnie to rozegrać, że przeprowadzam rozmowę z jakimś typem, tak? Przeprowadzam rozmowę z typem, który chce mi sprzedać bilety, ale musimy zrobić to tak, żeby drewniarz sam zaproponował mi ten wyjazd, rozumiesz? Żeby on się nakręcił, ja muszę coś z tyłu rozmawiać, ale no, wyjazd jest o 20, e, nie no, zdążymy, tak, nie zdążymy się spakować, nie ma opcji. E, ja rozumiem, że bardzo tary te bilety, więc... Tygodnie... się okazję, ale niestety nie dam rady, jeszcze musimy filmy nagrywać, no, nie ma opcji, żebyśmy dzisiaj zdążyli Musimy zrobić tak, żeby kredziarz sam próbował... No rozumiesz. Uprosić, uprosić. Uprosić to, żebyśmy prosili dyrektora, bo inaczej nie wpłyniesz czymś... no, w to. Rozumiesz? On no, będzie leciał biedny, się pakował. później też tak zepsujesz marzenie. No tak, to co? Naszym dreszczowym. To co? Nie... No, musimy <laughs> schować kamerę eee, i co? Z Spodjebki. Czyli spodjebki spod nagrywamy. Halo. No jesteśmy tutaj, koło Warszawy, no. Masz, masz covida, tak? Na no, ty miałeś wylot teraz, no to samo miałeś lecieć. No i co, nie lecisz? No ale jak to? Nie no stary, a o której masz ten wylot? Nie no, jak mówisz, że jedną trzecią cenę, no to pewnie, żebym bym wziął, tylko jak masz mówić, że od 20 miałeś dzisiaj wylot, no to... to no nie wyrobilibyśmy się stary. To jest 3,5 godziny. Za 3,5 godziny musielibyśmy być na lotnisku, nawet wcześniej, za na 3,5 godziny. No nie ma opcji ale dzięki, dzięki za propozycję, no rozumiem, że jedna trzecia ceny. No dobra, no to kuruj się no, może komuś sprzedać, nie? Zarazie. Co? No nie... Jakbym miał bilety na jutro, to byśmy już się... No dzisiaj o bilety... Się polecimy. Co? No, co? To... Za, za, za 600 złotych hmm. sprzedam bilety dostanę, chyba. Niszkę? No. Nie, w się sensie odwołali mu ulot, bo co witalne. Matrona wirusa i odwołali mu ulot. No to jedziemy. W sensie on odwołał lot, nie linie odwołał, tak? No tak. No. No to, to jest. No, Chce nam skoroć bilet za 600 zł. No to jedziemy. Ale stary, odwiedzisz w tej to... godzinie. Proszę Ale ja się złoty? pakuję, no to bież, bierz samochód i jedziemy. E, albo mam inny pomysł. Po prostu rzeczy kupimy na miejscu, co nam podpisz. Tak jakby w sala? No tak. Ale no pakuj się. Jedziemy na, na Amerykę. No Czemu to, tak, to muszę to potwierdzić w takim razie, ale na pewno chcecie lecieć. Ja chcę lecieć tak. na pewno, w każdym kierunku. chcesz lecieć, no, do... kasino, no, chcesz lecieć no, na pewno. Kasyno, chłopie, rzeczy i tak Ale jest tylko pięć 5 No to ja ty. Ja... A dlaczego ty akurat? Może ktoś. No, jak ktoś inny, oczywiście, że ja. No, oczywiście, ale że ja. Ale ja nie początku kanału, jak może nie. No, ale to nie chodzi, no. Ja doskonale wiesz, że chcę pojechać do Stanów od dłuższego czasu. Nie możemy pojechać teraz? Masz doskonałą okazję, no to ty się nawet nie zastanawiaj. Nie zastanawiaj, Bierz te bilety i, i jedziemy. Lecimy, tak? No. Cześć, o której ten lot? No 20. No zdążymy! No, no jak tak, jest 16. Jeszcze nie stał, no to na pewno nie są. Ja się pakuję, gdzie on jest? On jest w Warszawie? No, no, no tak. To zapłacił w ogóle. No, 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 ja, no, ja, no ja, ja mogę, za, się mogę zapłacić. Nie no ja mogę zapłacić, bo to stanie 60 600 zł chcę za bilety. A za wszystkie? Nie, za jedno, Jedziemy. 600 zł. Jedziemy, No ja no, no, ja no, się pakuję, nie No to nie 60! Aha. jechać? Raz opakuj się! No, Ale on nie kupi rzeczy na miejscu. Co no, ja bym? Kupi! Co wygadacie? Ja wam dam! Wszystko wam dam! Ja kupię wszystko drogie, tylko powiedzcie ze mną. No dobra, to prostu musiał tego nagrać, bo nie mam żadnego filmu. To nagramy. Ale kurde, nie wszystko dojadane. Proszę właśnie, bo on nie zdążymy. Chyba, że go wkręciliśmy, że kupiłeś dla i nie zdążyliśmy. Aż tak grubo? Aż tak grubo, żeby, żeby nie miał do nas problemów. Ale nie, nie ma lotu 20, on tego nie sprawdzi chyba, nie? Staram się, że nie z takim geniuszem, żeby nie siedział i sprawdzał, że jest lot o 20. A może ktoś się przykrafi, że jest. Myślę, że teraz się pakuje. Chodź, zobaczymy, co robi. Rediaż? Teraz, serio, teraz, no? No nagrywasz film, później nagraj sobie ten film, no. Fakujesz, no ale o co ci chodzi? Wezmę to, to, to wszystko biorę. No. Ale właśnie, podręczny tak, tylko bagaż. Podręczny. Ja nie będę płacić za dodatkowo za mi, duży bagaż. Nie będziesz płacił, Ja sobie zapłacę. Jedziemy na Amerykę. Później sobie to nagrasz, tak? Chcę czas, masz, możesz może się no, pakować. To czas, tak. czas, no to, Nie przeszkadzaj mi. Nie przeszkadzaj mi. To też biorę. Biorę to, to albo to. Kurwa, no Nic czego ty nie rozumiesz, no? Co? Zacznij sobie to pakować później, nie wiem, w samolocie, gdziekolwiek, nie teraz Bakuj się Pakować? Pakuj się, no pakuj się człowieku, no Weź te rzeczy i no się tak, spakuj tak. w końcu, tak? Pakuj się i przeszkadzasz Dobrze, kto ma lecieć? Kto ma lecieć? Z kamerą cały czas Leci, 5 osób. ty, ja, nie wiem, weź sobie wybierz kogoś Rafał w sumie niech jedzie, bo chciał jechać, tyle no Wyśmij z tą kamerą, człowieku Nel bierzesz? Tak, oczywiście, że tak No to powinieneś wiedzieć Chociaż stary już jest damach, spakowany jest do Ameryki. słuchaj. Ale skąd on chce zabrać to jest pilnik biletów, tak? Tak. Wielka, ja, Jaszczur, e, trener. No to cztery osoby. A się dredziesz inel. Inel. Brakuje jednego biletu. A ja? A no ty możesz jeszcze wyciec. Na przykład. No właśnie, to brakuje jednego biletu. <grym> więc trzeba to jakoś leć mądrze, to nie leci. Dodatkowo została godzina jakaś do wyjazdu, no bo 30 minut jakoś się jedzie na lotnisko, 30 minut trwa odprawa. Czyli oni nie zaczęli, bo nawet oni o tym nie wiedzą, oni nawet nie zaczęli się pakować. To jest taki skoronawirus, to dłużej trwa odprawa, bo jeszcze ci będą mierzyć temperaturę, więc trzeba się pośpieszyć. Chę mu o tym powiedzieć. No to stary, no to robimy tak, że idziemy i może go poinformujemy, że on Wszyscy chcą lecieć. Że, ty też chcesz Ta, lecie. że każdy się kłóci, ja też będę się kłócił, że chcę lecieć. No to... Stary, taka jedyna oferta w życiu że pojechał do Ameryki, to co nie pojadę? No właśnie. no to zróbmy to. Zróbmy to. W sensie, to pójdźmy. Plan, nie? I go trochę poddenerwujmy, ale to po pierwsze. A po drugie, najpierw niech pospiesza wszystkich, żeby on się, się bude, pakowali Niech się nie spakowało. on musi zacząć pośpieszać każde drogę, żeby każdy się zaczął pakować Dokładnie, najpierw niech się spakują, a potem jak się spakują, to niech on wie, że strzelił sobie w kolano, bo oni się spakowali, a nie ma miejsc. Rozumiesz, bo on nie ogarnia no, tego. No chodź, no niech ich pospiesza. Ja jestem spakowany, Puszcz jest spakowany razem ze mną się spakowaliśmy do jednej walizki. Eee, no i co? Tylko my jesteśmy tak naprawdę spakowani. Jesteście już spakowani? No tak. Na pewno? Ja się spakowałem, mam przecież jeszcze nie Co ty mi tutaj z szupią chodzisz po domu? Dobra, ale Wiolka i. Wiolka, Jaszczur i tren. Ale nie, nie, nie! Słuchaj, Dredziarz! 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 Wiolka nie jest spakowana, Wiolka nawet do tym nie Gdzie no jest? pokoju! Biorą nas, się i nawet ten bilet już kupię, tylko niech jedzie z nami Jedziesz z nami? Lepiej. Wszystko jest umówione, każdy jest ugadany Jedzie, no pakuj się, co ty robisz, włosy też dwie godziny masz? Ale, ty no, coś, coś, ale co ty zrobisz? Na, na lotnisko trzeba zdążyć, bilety już ale, mamy Ale no, tak? Dwa, dwie, za dwie godziny Nie masz czasu, szybciej, no, ruszaj no, się no, a, no. To, to też bierzemy. Co z tym sercem? Co, czy co? Z masz, papuś, masz jakieś, nie wiem, klatkę dla niego, czy coś? Jak kupimy? Jak kupimy? Czasu nie nie ma! kupimy? ma Czasu nie ma żadnego Czasu nie ma nic No Jak nie jakiś, nie, nieprawda, nie, nie, mamy jeszcze czas, zdążymy, nie, prawda, nie. że zdążymy? Od no godzinę dążymy. mamy jeszcze. Nie, mamy więcej czasu, no. No godzinę mamy, w sensie... Godzinę tak, jeszcze tak, możemy w domu nie zostać. Rzeczy. Ja chcę widzieć spakowane rzeczy, jak no. wszystkie stoją tutaj pod domem Wszystkie rzeczy mają być spakowane. Gdzie jest trener w ogóle? No nie wiem, stary John poszedł. Gdzie jest trener? No nie wiem. Ja Jeszczur ja też jedzie. Jedzie z nami. Spakowałeś się? No gdzie są twoje rzeczy? To, to jest twoje spakowanie! Jak ty masz zamiar to włożyć w ogóle do... Prawie. Co już prawie! No to pakuj to do środka! Pomożesz mu, tak? Niech się pakuje, ona nigdzie nie jedzie. A co śpieszy się, tak, tam? No śpieszy się, nawet bardzo się. No śpieszy. stary, za dwie godziny mamy samolot. Za dwie godziny, rozumiesz to? No maksymalnie za pierwszy okej. minut musimy być na laty. Dobra, ty jedziesz, e, musisz się z nią pożegnać, nie wiem, ona zostaje, e, bilo... e, przykro mi biletów nie mamy, e, pakuj te rzeczy i jedziemy, tak? No dobra. No no to się. Dobra, dobra, wszyscy, dobra. Do... Dobra, a nie, już, fajnie, ja tak już nie, się tak sam sam spakowałem, Ale ja już się spakowałem, a wy jeszcze nie. Co to ma być? No już wszyscy są spakowani, oprócz niego i tego. I tre, a gdzie jest trener? Trener! Trener! Nie Powiedziałeś, że za mnie się spakuje, starty. Tak mi powiedziałeś, że mogę w pojedynkę chodzić. Pójdźcie, <Skt>? faktycznie. No, tak, tak mi powiedziałeś. Dlatego ja czekam tylko na auto. No to co, Wszyscy robi. A bo prawie... no, patrz, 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 co on robi, patrz, co on robi, co on robi. No dobra, dredziasz, mam 50 minut, jeszcze spokojnie. No dobra, 50, minut jeszcze, spokojnie. No dobra, prue, ale, Co? co? Do <skucz2> nie, 50 minut mamy. Tak, ale spakuj się, weź jakieś rzeczy. Może żeby wylecieć na lotnisko. Co? Tak szybko? Tak, to jeszcze tylko jeden problem, 25 Jest. Jest miejsc. A Dobrze, to się dokupi ten bilet chyba. Ale, tak? no, Nie można już dokupić. No, to ile jest osób? Siedem. Jakie ja siedem? Na pewno. Ja, ja lecę, siedem. moja siedem. dziewczyna leci. Ty lecisz? Dwie, dwa miejsca zostały. Jeszcze ja. Ja, fur, trener. Nie wiecie, wiecie. Ja. ja nie wiem, to jest wasza sprawa, nie? Ale ten najważniejszy jest jednego do pracujemy. Ja nie, ja nie będę się za was kłócił, bo to jest w końcu wyjazd do Stanów. A wyjazd do Stanów wymaga ludzi, którzy na to zasługują, tak? Albo nie wiem, zagrajcie w jakieś papier, papierkami nożyce. Ja na pewno e, jadę i to nawet nie ma takiej opcji, że nie. I co? Jest pięć miejsc. No tak być nie może, no. no ale zaraz nie na rady jakoś kupić biletów nie. czy coś. No nie ma opcji. No jak opcji nie ma? Na co wy czekacie? Jestem gotowy, Zobacz, o! Ja widzisz, przygotowany. Ten, kto pierwszy się spakuje, jedzie! Ten, kto pierwszy się spakuje, ale jedzie z nami. Tak no ja ustalam, wybieram ale to. Dlaczego ty ustalasz? Ty ustalasz też. No w końcu kupujesz te bilety, tak? No i ja kupuję bilety. No, no to wiadomo chyba, ja jadę, to jest logiczne. Ale bo... dlaczego? A, a dlaczego nie? Dlaczego? Oczywiście, że tak. No, ja tu zarządzam, ja tutaj wszystko ustalam. No chyba nie będziecie stać w miejscu. I co myślisz o nim? Będę na nich no, czekał bo... dwie godziny? Ale co on, on, on co Nel to to co zaraz, jest... sami Dobra. zaraz sami pojedziemy Zaraz sami pojedziemy Ale... Jak się nie zdecydujemy ale, ale posłuchaj Oni Nel dochują dwa miejsca Oni sami się mają zdecydować Dobrze, zlecamy. ale Nel, Nel to jest swoja dziewczyna Ona nie ma ze składem nic tak naprawdę związanego nie ma związanego, bo ja jestem tutaj w tej ekipie eee, Najważniejszy i ona też jedzie Prosta sprawa Stary... Prosta sprawa, co nie? Ale kim, kim ty w ogóle jesteś? Ja się nie do filmu Dobra, ja nie będę na tego komentował, bo jestem Gdzie jest jeszcze ta wiola? Ostatnie miejsce chyba zostało, tak? Jak ostatnie już? Ja, kamerzysta, ty, ja, wtór, NL. Pięć miejsc. Słuchajcie między sobą. Ja chcę już się na dwa tygodnie spakowała. Ale Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Mam pomysł i to będzie doskonały pomysł. Pojedźcie gdzieś obok stanów i się spotkamy. Innym lotem powiedzieć. Ale że kto? Polecicie, no nie wiem kto. Ale Jakieś na... inne loty na pewno są. ale patrz, no idealnie. Jeden, dwa, trzy, co to jest. Cztery, w ogóle wiecie? Wiecie to, co zostało. No dobra, może no, polecimy tak jak jesteśmy tutaj. Jakie no to, jest Właśnie, Właśnie, bez... to jest miasto? Właśnie Ty bez dziewczyny starchaj tam. Inne ci znajdziemy. Właśnie, Ameryka. Nie mów tak. Ameryczka trzy A więc Ameryka, ja nie biorę Aby. Po co? Właśnie, po co mu dziewczyny? Samochody będą, w góry, Dobra, poczekajcie, bo ja jeszcze muszę iść po torbę. czy na... Wziąłeś już moją torbę? Nie, nie, To jest moja i twoja torba. To, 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 to. A słuchajcie, ja muszę jechać, bo mam jedną torbę z kamerzystą. To. Co ty robisz? No, zakładam No spokojnie, mamy czas. Jeszcze zostało 40 minut. Mamy czas? Czy ty siebie słyszysz? Mamy czas? To jest twój czas przeznaczony chyba na trzymanie kamery. Najpierw trzeba ustalić, kto leci. I na pewno ja nie będę płacić za Nel, Korona nie jest w skłacie. Ale ja zapłacę za nią! Ale stary to ja decyduję, to są moje bilety Ale ja mogę dokupić te bilety Jak? Jak jak nie ma biletów już? No to i Neloty jakieś No wyda. jak? No i Neloty ja, na, ja, na pewno Już, już się pakuję, patrz O wioda idzie Dobra Wielka, ja nie wiem, musisz to ustalić sobie z dredziarzem. Jest pięć miejsc. Dredziarz bierze swoją dziewczynę. Na pewno są no są jakieś ta... loty, rozumiesz? No i dobra, no i sam na no to trzy, no to ja, dredziarz na no liczę i ty pewnie, to co A ja. Tam co? A... No, i nie, no i jest, no i jest. No a y, ja szczur, A A jestem spakowany razem. A tak nim. szczerze, ch** z nimi. Ooo, Słyszałeś? Widzisz? No. Na szczęście. Na szczęście to ja no kupuję sorry. bilety. Co? A, na szczęście tak bierzesz no tam... Przy dupasu, bo ty tak wybierasz i tak jest. No to tak, Kupię Kupił pięć. Kupił pięć, no i tyle. Mam Kupię ilość. pięć. Ale wam ci jest niepotrzebne. Jak to nie? Zajmiesz masz pierwszych na Byłącz kanale? Masz. No masz. Wyłącz pas... tą kamerę. Dobrze, no to jeżeli lecimy pierwsi na kanale, czyli dredziasz, ty, Jaszczur, Nel. A ja? Eee. Nel odpada Ale Nel bo z nie Dobra, to sobie, ja zrobię tak, to sobie pojedzie innym lotem i sobie pojedzie w inny dzień, okej? Okay, Posłuchajcie no i to kadań. Dobrze, możemy już jechać A to co teraz? Lecieć samolotem Ja jadę, a ty co No dobrze zostało, raz, okay. dwa, trzy No leczy sobie w innym terminie, nie przedłużaj, proszę cię, nie przedłużaj Ty, on już pobiegł, nie? No stary, on już jest na miejscu, tam kurde chyba, nie wiem co on robi Trener Jaki mi film. chyba walizkę nie chce, terminal. kryminal Gala uczciwa Wielka gdzie jest? No tak. W środku? W środku No i co Dreciasz? Maseczki macie? Maseczki musicie założyć. Wielka do toalety poszła, Ale może zanim, zanim tutaj przyjdziemy z powrotem, to muszę ogarnąć bilety. Bilety będą na zewnątrz, więc Dredziasz, no musisz podejść decyzję. Jaką no. decyzję? To jedzie, tak? No ale, ale to nie ty podejmujesz decyzję, wszyscy chcą lecieć. No to ja podejmuję decyzję, ponieważ od tej wszystkich ustalam to jedziemy tak, bo ja zadecydowałem i ty nie chciałeś jechać, a jednak to ja wszystkich namówię, a nie ty. jak wiesz, to nie może tak być, że ty sobie Co to nie ustalasz. może być, co nie może być, co nie może być? Nie no. Tam wszyscy na no czekaj. Raz, jeszcze raz. od nowa Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możemy I I wielka. Jeszcze wiołka. jest wielka. No, dobra, ale jest okay. kinu, dawajmy. Czyli pusz ja ja musi tak grać i papierkami nożyce z kim. No i Co? Lecimy z kim? Chodźcie, może na razie na, na zewnątrz. No, 30... jest nigdzie idę tak? mamy, no, mamy 30 minut do lotu. No i co ja mam tam na tym zimnym dworzu? Stać, po, porąbało się. Dobrze, chodźcie. Musimy już iść na trawę. Chodźcie, nie, bo ja muszę bilety ogarnąć. Chodźcie. No to ja chodźcie. Nigdzie no, no chodź. No dobra, no jest to z sześciu. Ja na pewno nie biorę udziału, ja na pewno lecę. Ale, Frajer, ale. Frajer. Ja na pewno lecę? Jedna osoba nie leci. I co, ja mam nic nimi grać? Grajcie papier, kamień, nożyce. To co Nie. Tak? Papier, kamień, nożyce do jednego. Ja. Jeżeli nie zagrasz, to nie lecisz. Ja dam papier, Co ty sobie tutaj ustalasz? Dobra, graj! Ja dam To zawsze wygrywasz, tak? To się boli. Boże. To jest naprawdę... To jest... Dobra, grajcie papier, kamień. Trzy, cztery. On ma papier, on ma papier, on ma papier. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Więc nie, wy. Nie, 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 było wszystko. Jeszcze raz. Trzy, cztery. 哦，谢谢，谢谢。 Nożyczki! Zawsze! To prawda, nie zawsze daje nożyczki. Tak, tak, to jest to jest raz no bo myślałem, to, że, że was tak zmanipuluje no! Co? Myślałem, że to będzie jakiś ruch manipulacyjny. Czyli wiesz, że przegrałeś jadę, się. tak? Nie, przegrałeś stary przegrałeś. Co, I co i chcesz mi powiedzieć, że nie jadę, bo tak? przegrałem w jakieś durne papier kamień, nożyce? Tak. Nie na tak, się tym opiera nie się nie twoje życie. życie, tak? Na tym się opiera twoje życie na papier kamień, i nożyce i co chcesz mi powiedzieć, że ja nie lecę? Zamrycie. Że ja nie lecę, bo co? Bo przegrałem w papier, kamień, nożyce? Jedź bo te bilety! Idź, gdzie one są! Stary, nogi nie lecisz! Ja będę... Zaraz jest ląd, Nie możemy się spóźnić! Nie możemy się spóźnić na żaden lot! Stary, nie lecisz! Co nie lecisz? Nie lecisz! Tobie nie jest głupio! Urwę ci łeb zaraz, człowieku! Chcesz dostać w głowę! Bardzo, bardzo mocno! Bardzo mocne Dobrze. uderzenie! Chcesz, żebym cię połamał tutaj! połamie ci nogi zaraz, człowieku! Nie, sobie. pojedzie? Nie! Tu masz ty Jesteś chory? Czy głupi! Głupi, jesteś tępy! Ja nie będę tobą dyskutować z Urwę ci łeb, stary! Dawaj jedziemy do Ameryki, rozumiesz to? No to z nimi się kłóć! Z nimi się kłóć! Ja, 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 Gdzie są bilety, człowieku? Gdzie są te bilety? Zabijecie trochę! Urwę ci łeb! Nie lecisz! Wrzucę ci tą kamerę do śmietnika zaraz, stary. Nie jedziesz, kurwa, nigdzie! Nie pojedziesz do Ameryczki. Pff. Psychopata jakiś! <śled> Dobra, <traj> drewniarz! <śled> Jeź, nie wiem, się tak szybko i jedź do Nel! Bo nie jedziesz! Zaraz, ja, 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 nie jesteście moimi przyjaciółmi, no nie, jesteś nie jesteście my. moimi... E, nikim nie, nie jesteście dla mnie, jesteście żałośni e, i nie chcę was znać. Co ty robisz? Nie rozumiesz, że nigdzie nie polecisz? Nie! Nie rozumiesz, że nie polecisz? Ty nie polecisz zaraz nigdzie! Bo nie będziesz miał jak! Hmm. Dobra, mówimy mu o tym? Jeszcze może chyba się nie Co mówimy? Co mówimy? Co mówimy? Co chcesz nagrywać dalej, tak? No że ja, jak podoba? nie jedziesz! 20 <laughs> jedzie do Ameryki, to będzie dobre. Ale spokojnie, będziesz widział zdjęcia, filmiki, jakbyś tam był! Ja to wszystko, ja zrobię zdjęcie i ja powiem, co wy mi zrobiliście. Wszystko opowiem w internecie. No i, szukami, że to, że jest ta i że co, że i że przegrałeś papierkami nożyce? Nie, ta, także stawiacie życie kolegi, swojego przyjaciela e, grom, e, durną grom mm. dla małych dzieci, tak? Wiecie, ale... I to jest, to waży na tym, że nie jadę? Taki tak, tak, tak jesteś płytki właśnie? Następnym razem pojedziesz, tym. Że to tylko Ameryczka! Jaka tylko Ameryczka! Na no Ameryczka, skaszka to no stary dredżarz! No i to się nie było ci to pisane? Weź sobie skaszkę. A jeszcze słyszałam, że e, mają być fajne koncerty! Konkurs kur... Kogo? Tego debila, frajera? A mnie nie weźmiesz, bo co? Ale kogo? Bo w papier kamień przegrałem. Człowieku, głupi jesteś czy co? Taki kolega? Taki kolega jesteś? Obecnie no frajera bierzesz, tak no a o, o kim, a o, o kogo chodzi? O tego sprzedawczyka, co się w internecie sprzedaje i wszystkie informacje daje co i jak i gdzie? Sprzedał o się. Co mówisz? No co mam ci powiedzieć o sprzedawczyku, który tam stoi? Frajerze! To nie było do ciebie Ale trochę jest Devinu. akurat nie on nie jest w ekipie jak go bierzesz, a 30 tego nie bierzesz? No to jest akurat chamstwo ŚWIŃSTWO! To jest świństwo, a nie hamstwo. to jest hamstwo nad hamstwami. jesteś... Wiesz, co? Ja nie wiem, do kogo ja teraz tu mówię. Czy ja mam tą powiedzieć? Do ciebie, do ciebie. Mam żal do całej ekipy, za to co mi robicie. To jest, to Ale jest śmieszne. jest śmieszne. bilety, więc co do No to dobra, no i co? Dobra, Dredzias, to jest prank. Ma, macie bilety i co? To jest prank. Jaki prank? No to jest Wiedziałem. prank. No to idziemy. lecimy, zobacz. Leżą rzeczy, ja jestem cały spakowany No wiesz, dobra wiesz, no mamy dla Ciebie bilet no, no co, to, no masz, no macie bilet, tak? i tak i nawet dla Nel I Nel też tam czeka, chodź Gdzie? Nel no? czeka tutaj, no bierz, Gdzie? bierz bagaż i chodź nie No nie lecimy wszyscy do, do, do Ameryki, tak! no serio Ale dałeś, ale Dałeś się w tobie się trochę ten wkurzył Chodź już, Nel już czeka w tym w Terminalu <laughs> <laughs> Dałeś się wrobić stary Gdzie? Gdzie? gdzie jest ten? No już ona jest odprawiona, no idziemy czy Jak nie? Jak odprawiona? Beze mnie? Jak ona sama się Boże. odprawiła? I no, nie już, ma? No, sama? Tam. Gdzie ona jest? No, tam, gdzie tam czy nigdzie? No już po odprawie jest. Dobra, Dredias. już, to... Ju już no, nie chcę się z tobą bawić, to jest prank. Nie jedziemy do żadnej ameryczki. Nie jedziemy do żadnej ameryczki, stary. <laughs> nie ma żadnych biletów. Czekaj, żeby mnie bolało. żebyć tak. Nie ma żadnych rozdawić. biletów, stary. A! Stary, nie ma żadnych biletów, nigdy nie było! Zaraz tak cię okopię! Tak cię treśniegiem Przysięgam ci, będziesz pluł lodem! Człowieku. Nie popchądź do mnie, człowieku! Stałeś już? No, starczy mu. Starczy. Przywalić ci jeszcze raz? Ostatni starczy. raz takie żarty, bo mi się to nie jest śmieszne ani zabawne. Ale nikt nie mnie leci dredziarz! Nie, to nie Stary, zostałeś? Nie. Dostałeś. Yeah. Nikt nie leci dredziarz! Yyy, ostatni yyy. raz. Jedziemy do Maka, tak? Na pocieszenie.